Hejo, wracam dzisiaj z Waszą ulubioną serią na temat życia i szkoły w Stanach Zjednoczonych. Bez zbędnego gadania przechodzimy do Waszych pytań. Czy w liceum w USA na biologii rozkrajaliście żabę? Wiem, że to jest popularny motyw, który pojawia się często w filmach. My nie mieliśmy tej przyjemności rozkrajania żaby. Mieliśmy normalne zajęcia biologii podobne do tych w gimnazjum czy w liceum w Polsce. Używaliśmy mikroskopów i tam pobieraliśmy m.in. wymaz z naszego policzka, czy obserwowaliśmy liście. Co ciekawe, na zewnątrz mieliśmy taki staw i tam hodowane były różne żyjątka i często było też tak, że pobieraliśmy wodę z tego stawu i obserwowaliśmy, co tam się dzieje właśnie pod tym mikroskopem. Sadziliśmy także pomidory i fasole. To ile książek na rok zdążyliście przerobić w takim tempie? Jakbyśmy czytali na lekcji fragmentami, to nawet lalki przez rok byśmy nie przerobili. Tutaj ten komentarz odnosi się do sposobu, w jaki my omawialiśmy lektury w Stanach. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, to my omawialiśmy lektury na fragmenty, czyli wiemy, jak to wygląda w Polsce. Nauczyciel zadaje nam jakąś lekturę i mówi na przykład: ok, za 2 tygodnie będziemy omawiać lalkę Bolesława Prusa, proszę sobie ją wypożyczyć i przeczytać. No i wtedy uczeń idzie do biblioteki i w domu sobie czyta codziennie po fragmencie lub dzień przed zajęciami czyta na szybko streszczenie, ponieważ olał to w ogóle. W Stanach, kiedy omawialiśmy jakąś książkę, to oczywiście też każdy sobie ją wypożyczał. Przychodziliśmy z tą książką na pierwsze zajęcia i wtedy nauczycielka na początku tłumaczyła nam genezę, tam historię, opowiadała kilka słów o autorze i zaczynaliśmy czytać książkę na lekcji. Czytaliśmy tam pierwsze kilka stron, jakieś tam, wiecie, ciekawe fragmenty, po czym mówiła: ok, teraz ten rozdział dokończcie sobie w domu. Przechodziliśmy na następne zajęcia i tam omawialiśmy to, co przeczytaliśmy w domu. Dzięki temu byliśmy cały czas na bieżąco, bo przychodziliśmy danego dnia i omawialiśmy to, co przeczytaliśmy wieczorem. I zazwyczaj to było kilka stron, jakiś rozdział, jakiś akt, no zależnie od książki. I omawialiśmy tylko to, co przeczytaliśmy lub uzupełnialiśmy to jakimiś fragmentami. Dzięki temu byliśmy cały czas na bieżąco i rozumieliśmy to, co czytamy. Bo ile razy było tak, jeśli ja czytałam lekturę jakąś w Polsce i ja tutaj mówię o jakichś takich bardziej wymagających lekturach, nie? I ja przeczytałam ją, okej, przeczytałam ją sama w domu, tam połowę oczywiście nie zrozumiałam, przychodziłam na zajęcia po przeczytaniu tej książki i wtedy nauczycielka nam tłumaczyła i opowiadała, że słuchajcie, tutaj była taka aluzja do sytuacji w Polsce, jaka wtedy miała miejsce, a tutaj była aluzja do tego czy do tamtego, a tutaj ten autor miał na myśli to czy tamto. I ona mi to wszystko mówiła w momencie, kiedy ja już przeczytałam książkę i ja nie wyłapałam tych rzeczy, bo nie miałam o nich pojęcia, bo po prostu dała mi książkę do przeczytania i powiedziała: proszę, czytaj. I zazwyczaj po takim omówieniu i opracowaniu tej lektury ja miałam ochotę tę książkę przeczytać jeszcze raz, żeby móc sobie dopiero wtedy wyłapać te wszystkie aluzje i zrozumieć ją tak jakby na nowo. Bo to, że ja sobie ją przeczytałam sama, to zazwyczaj nic mi nie dawało. A dzięki temu, że my w Stanach omawialiśmy ją fragment po fragmencie, ja rozumiałam wszystko i byłam cały czas na bieżąco. Nie powiedziałabym również, że schodziło z tym dłużej, ponieważ w Polsce też my mamy zazwyczaj jakiś okres czasu na przeczytanie lektury, a tam te 2 tygodnie, które my tutaj w Polsce wykorzystywaliśmy na przeczytanie tej książki w domu, my Od razu ją i czytaliśmy, i analizowaliśmy na lekcji, więc te 2 tygodnie nie mieliśmy ich wyjętych na przeczytanie nowej lektury, tylko my przez te 2 tygodnie ją i czytaliśmy, i analizowaliśmy, było 2 w jednym. Czy to prawda, że w Stanach dzieci są mniej samodzielne niż w Polsce? Ciężko jest mi się wypowiedzieć o dzieciach, ponieważ nie miałam z nimi tak styczności. Co prawda opiekowałam się tam czasem dziećmi, ale no, nie mogę tutaj nic za bardzo się wypowiedzieć. Ale jeśli chodzi o nastolatków, o osoby w takim wieku od 15 do 18 lat, czyli takie w high school, z takimi jak moi znajomi, z którymi się tam zadawałam, muszę powiedzieć, że są o wiele bardziej samodzielni niż my tutaj w Polsce, ponieważ oni już od 16 roku życia, nie wiem jak w innych Stanach, ale w New Jersey można już pracować od 16 roku życia, oni chodzą do pracy i zarabiają na swoje zachcianki, zarabiają na swoje paliwo do swoich samochodów, zarabiają na swoje rachunki, czyli sami opłacają swój telefon. Co prawda mają nowego iPhone'a 8 w tym wypadku, czy tam X, ale sami sobie go opłacają, bo pracują na kasach, w supermarketach, w kinie, w restauracjach, na stacjach benzynowych, wszędzie gdzie się da i po szkole idą do pracy i na weekendach też pracują. Tam w tej kulturze nastolatkowie muszą bardzo szybko się usamodzielnić. Ja tutaj, wiecie, generalizuję, ale u nas w Polsce jest tak, że rodzice pomagają, jak tylko mogą, będą swojemu dziecku pomagać. A tam ty kończysz tam 16 czy 18 lat, okej, zacznij zarabiać, zacznij pracować sam na siebie. Wspominałam Wam również o tym, że studia w Stanach są bardzo drogie i jeśli rodzina jest ogarnięta, albo jeśli to jest naprawdę jakaś bogata rodzina, lekarzy czy prawników, to oni myślą o przyszłości swojego dziecka i zakładają od najmłodszych lat, albo nawet zaraz po narodzeniu zakładają mu lokatę, zakładają mu konto w banku i odkładają na to konto na studia tego dziecka, ponieważ te studia są takie drogie. Zabezpieczają się w ten sposób i myślą o przyszłości tego dziecka, bo chcą, żeby było wykształcone, więc wpłacają i przez te tam 16 czy 18 lat odkładają. Potem to dziecko staje się dorosłe i oni mówią, proszę, tutaj są twoje pieniądze na studia. Jeśli rodzinka jest mniej na przykład ogarnięta albo nie chce pomóc swojego dziecka, no nie wiem, tam różne powody mogą być, no to wtedy dziecko, no i tak bardzo często się zdarzało, moi znajomi musieli brać kredyty na siebie, czyli wchodzą dopiero w dorosłość i już biorą sobie ogromny kredyt, który będą spłacać najprawdopodobniej do 30 czy 40 roku życia na studia, aby się wykształcić. Wydaje mi się, że u nas rodzice w Polsce bardziej tak o nas dbają i myślą sobie, że aha, dobrze, ta osoba się uczy, to dopóki ta osoba będzie się uczyć, to ja jej będę pomagać, czy tam na studiach, czy tam będą dawać, wiecie, słoiki, czy będą dawać tam jakieś pieniążki na... Pieniążki w ogóle, nienawidzę zdrobnień, ale okej, mniejsza o to, pieniądze na wynajem pokoju, czy tam no różne, nie? Ale tutaj mówię, no generalizuję, ale troszeczkę się to różni i wydaje mi się, że są bardziej samodzielni. Rozwiniesz temat mundurków dla bezpieczeństwa. W jednej ze szkół, do których ja chodziłam w Lodi, mieliśmy mundurki, tylko dlatego, że Lodi należy do Bergen County, do hrabstwa albo do, jakby to powiedzieć, do gminy Bergen. W całej gminie, w całym Bergen County są wymagane mundurki we wszystkich szkołach, a to dlatego, że ta dzielnica, ta okolica nie jest najbezpieczniejsza.
Tam jest bardzo duża różnorodność kulturowa i są narkotyki, są gangi, są dealerzy i oni po prostu nie chcieli, aby to przenosiło się na teren szkoły i aby to było widoczne. Kto ogląda Riverdale, ten wie, jak wyglądało liceum w Southside. I tam właśnie byli Serpents i byli tam ci inni i oni chodzili w tych swoich kurtkach, były te gangi, były te zamieszki i oni po prostu chcieli tego uniknąć, nie chcieli, żeby to się właśnie przenosiło na teren szkoły, więc były nałożone na nas mundurki. Jednak to, że my mieliśmy mundurki, to nie znaczy, że ktoś ingerował w to, jak my wyglądamy. Ja wiem, tutaj to jest po prostu hipokryzja, ale im chodziło po prostu o nasze bezpieczeństwo. Co nie zmienia faktu, że nikt nie patrzył, jaki my mamy makijaż, jaki mamy kolor włosów, czy mamy kreskę na oku, czy mamy pomalowane usta na czerwono, jakie mamy paznokcie, jak długie mamy paznokcie, czy mamy kolorowe skarpetki, czy mamy jakieś, nie wiem, wydziwioną fryzurę albo jakieś śmieszne buty, czy ktoś przyszedł na przykład w papciach, czy ludzie przychodzili w papciach sobie do szkoły i nikogo to nie interesowało, więc to w to nie ingerowali, po prostu im chodziło o to, żeby nie pokazywać tej swojej przynależności do gangów i my mieliśmy po prostu te mundurki. W Hopatcong, to w szkoły, w której chodziłam wcześniej, nie było tych mundurków. To była taka, w Hopatcong to jest taka mała mieścina, więc tam to nie było mowy o gangach i tam mogliśmy chodzić ubrani jak chcieliśmy, nawet w piżamach. Przypomniała mi się też taka sytuacja, jeśli chodzi jeszcze o ubiór. Nie wiem, czy to była wtedy taka chwilowa moda, ale wszyscy chłopacy, jak ja byłam wtedy w Stanach, nosili swoje spodnie bardzo nisko. I ja nie mogłam tego zrozumieć, bo ja widziałam wszystkie majtki, ja widziałam majtki wszystkich chłopaków i ja widziałam po prostu codziennie ich majtki, widziałam, czy je zmieniają, czy nie, bo mieli te spodnie tak nisko i nawet jeśli mieli pasek do spodni, to te spodnie i tak były specjalnie tak obniżone, żeby te majtki były widać, albo te majtki były tak podciągnięte do góry. I też nikt nie mówił, hej, widzę twoje majtki, nie chcę tego widzieć. Po prostu, no nie. Wydaje mi się, że taka moda była, jestem ciekawa, czy to dalej jest popularne. Jak to jest z szafkami? Faktycznie są na korytarzu, gdzie w takim razie zmienia się buty albo zostawia kurtki? Tak, szafki są na korytarzu i butów się nie zmienia. Chodzimy w takich butach, w jakich przyszliśmy. Nieważne, czy jest wiosna, lato, jesień czy zima. Po szkole wchodzimy w naszych butach, nie musimy ich zmieniać. Kurtki zostawiamy w szafkach. Jeśli uda mi się znaleźć jakieś zdjęcie wnętrza mojej szafki, to Wam pokażę, albo może znajdę na necie. Ale szafka zazwyczaj wyglądała tak, że na górze były dwie półeczki na książki. Tutaj był, po środku był taki haczyk, gdzie wieszaliśmy nasze bluzy, kurtki, płaszcze, cokolwiek. No i na samym dole też mogliśmy sobie kłaść na przykład nasze ciężkie książki, czy torby tam, czy właśnie o torby, jeśli to byli na przykład sportowcy i potrzebowali torby na zmianę jakichś tam ubrań, nie? Bardzo modne było też dekorowanie szafek i dziewczyny na tej wewnętrznej stronie szafki, na tych drzwiach, bardzo lubiły przyklejać sobie lustro, wiecie, żeby otwierały sobie tą szafkę i mogły się oglądać. Przyklejały też plakaty albo zdjęcia ze swoimi przyjaciółkami. Takie dekorowanie wnętrz szafek było bardzo popularne. Czy codziennie miałaś taką samą liczbę godzin w szkole i czy mieliście jakieś wolne lekcje zarządzone przez nauczyciela, że na przykład powiedział, no dobra, to dzisiaj wolna lekcja.
Nigdy nie było to tak oficjalnie powiedziane, że okej, wolna lekcja, róbcie sobie co chcecie, ale czasem na przykład oglądaliśmy filmy albo graliśmy w jakieś gry w ramach takiego review, takiego przypomnienia albo podsumowania informacji z danego działu, więc no to były takie luźniejsze zajęcia, albo robiliśmy jakieś plakaty lub jakąś pracę w grupach, ale nigdy nie było tak, że okej, dobra, samowolka, róbcie co chcecie. Co ciekawe, tak jak Wam powiedziałam, my wybieraliśmy sobie swoje przedmioty i codziennie mieliśmy te same lekcje, od poniedziałku do piątku, tak jak powiedziałam. I wiadomo, były przedmioty, które musieliśmy wziąć, czyli matma, polski, angielski, WF i tam jeszcze kilka innych. I każdy przedmiot dawał nam odpowiednią liczbę kredytów. Nie wiem, jak przetłumaczyć te credits, wydaje mi się, że no dajmy, że kredyty. I aby ukończyć liceum, musieliśmy zdobyć odpowiednią liczbę tych kredytów. Zazwyczaj to było 120 w tych szkołach, w których ja byłam, to było 120 kredytów. I na przykład angielski dawał Wam 5 kredytów. I mieliście angielski przez 4 lata, więc 5 razy 5 to już macie 25 kredytów. Nie 5 razy 5, 4 razy 5, przepraszam, 4 lata po 5 kredytów, 20 kredytów. I musieliście sobie to uzbierać odpowiednią liczbę. I były przedmioty, które miały tych kredytów mniej lub nie miały ich wcale. I takim przedmiotem było na przykład, nie wiem, jak to się nazywało, study guide, no, study class czy coś takiego. To było takie po prostu okienko. Wy przychodziliście do klasy, był tam nauczyciel, który was pilnował, ale wy mogliście na tych zajęciach robić co chcecie. Mogliście sobie odrabiać zadanie domowe, mogliście się uczyć, mogliście pracować nad jakimś tam projektem, rozwijać swoje zainteresowania, rysować, robić jakieś tam, nie wiem, rzeźby, no cokolwiek. To było wasze 45 minut i wy mogliście robić co chcecie, nauczyciel w to nie ingerował. Jednak takie zajęcia nie dawały wam żadnych kredytów. I tak samo takie niektóre przedmioty właśnie miały ich mniej. Nie pamiętam, które miały mniej, ale na pewno już nie takie najwięcej, no miały oczywiście biologia, chemia, fizyka i matematyka i angielski. To były przedmioty, które tych kredytów dawały najwięcej. Ale jeśli ktoś był już w ostatniej klasie albo przedostatniej i dobrze sobie obliczył tę liczbę kredytów i widział, że okej, mam już ich na przykład 125, nie potrzebuję więcej, a muszę jeszcze wziąć jakieś dwa dodatkowe przedmioty, to oczywiście, że mógł sobie wziąć właśnie taką wolną lekcję albo coś luźniejszego, co dawało mu tych kredytów mniej, po co miał sobie jeszcze dowalać jakieś ciężkie przedmioty, nie? Więc to było fajne, że my mogliśmy dysponować, manipulować swoimi zajęciami tak, jak chcieliśmy. I tutaj też jest pytanie, ono zbierało dużo lajków. Czy długie paznokcie były akceptowane przez nauczyciela od WF-u? Tak jak powiedziałam, nikogo nie obchodziły Twoje paznokcie, Twój wygląd, Twoje oczy, Twoje włosy. Nie, po prostu okej, jak sobie złamałaś paznokcia na WF-ie, łapiąc piłkę, no to Twój problem, no. Ale nikt nie patrzył nam na paznokcie. I tutaj odsyłam Was do filmiku, który pojawił się ostatnio, gdzie czytam Wasze historie z polskich szkół i tam się wypowiadam na temat wyglądu w szkole i co ja o tym uważam. Więc zapraszam, jeśli jeszcze ktoś nie widział. O, jeszcze na temat ubioru powiem Wam na koniec bardzo fajną ciekawostkę. U mnie w Hopatcong I to jest też dosyć popularne. Jeśli właśnie szkoła nie ma mundurków, to ma swój sklepik i tam oni oferują swoje ubrania. I to jest bardzo popularne i pomimo, że u mnie w Haparku, no tak jak powiedziałam, tam nie było mundurków, to każdy chodził w tych szkolnych rzeczach, w tych szkolnych bluzach czy koszulkach i to zazwyczaj była po prostu nazwa szkoły i te koszulki i te bluzy były w barwach tej szkoły albo dresy i oni wszyscy uwielbiali te ciuchy i oni tak się czuli fajnie, że oni, to jest ich szkoła, oni przynależą, to jest ich społeczność. I te ubrania były bardzo drogie, ja pamiętam, one były porównywalne cenami do bluz na przykład Nike czy Adidasa. Ja nie kupiłam ich, bo mi było po prostu szkoda kasy. Ale tak, właśnie były takie sklepiki i one oferowały właśnie takie gadżety. Czapki z daszkiem też, takie różne właśnie pierdoły. I tak, to było właśnie bardzo popularne i bardzo je lubili. I to już wszystkie pytania, na które dzisiaj odpowiem. Jeśli jeszcze uważacie, że powinnam coś poruszyć, zostawiajcie swoje pytania tutaj teraz w komentarzach. My widzimy się w następnym filmiku. Nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu. Do następnego. Pa!
Trying to forget you. I'm all alone.